Wam dzisiaj coś pokazać z Absal- o Absalonie, o synu Dawida, który się zbuntował. Bo pewne sprawy, które tutaj się dzieją, one, od, one pokazują nasze realne życie. Wiecie, jak człowiek głosi Słowo Boże, to przechodzi takie trzy etapy. Pierwszy to jest, to jest taki etap, w którym nie jesteś akceptowanym. Ty mówisz, że Bóg cię powołał, ale ludzie tego nie widzą. Raczej na odwrót. Budzą się wtedy, kiedy są jakieś owoce, nie? To jest ten drugi etap i wtedy nagle wszyscy są na tak. Ale jest trzeci etap i w każdej usłudze, czy to apostoła Pawła, czy Pana Jezusa, właśnie takie etapy były. Trzeci etap to jest to, kiedy zaczynasz głosić już tak twarde słowo, że ludzie tego nie wytrzymują. I, i odchodzą na przykład. Chcecie wiedzieć, gdzie to było u Pana Jezusa, to, to zapewne już wiele razy mówiłem, kiedy powiedział, nie będziecie jedli ciała, krwi i tak dalej. Kiedy zaczął głosić takie bardziej słowo, zaczęli się gorszyć, zaczęli odchodzić. Potem nagle Judasz odpadł, zdradził go, a na końcu wszyscy po kolei. Ale w całej tej usłudze od samego początku, od samego początku występuje to, co jest dobre, prześladowanie, złorzeczenie, nazywanie diabłem, zwodzicielem i tak dalej. To jest wszystko dobrze, bo to Pan Jezus nam też powiedział o tym, że biada wam, jeśli ludzie o was dobrze mówić będą, bo tak samo czynili fałszywym prorokom. Wy jesteście błogosławieni, kiedy ludzie takie rzeczy czynią lub cokolwiek was spotyka. Widzicie, ja się nauczyłem w całej tych swojej, że tak powiem, maleńkiej służbie tego, że kiedy dowiaduję się o jakichś nagonkach na mnie, jakichś prześladowaniach słownych, to, tamto i problemach, to ja już mam uśmiech na twarzy, bo ja już wiem, że zbliża się Boże błogosławieństwo. I tak nie, i tak nie inaczej było parę dni temu, kiedy do komuś to powiedziałem, co tam się wydarzyło, dowiedziałem się o czymś, człowiek tak zareagował, wiadomo, inaczej, a ja powiedziałem, ja wiem, że zbliża się Boże błogosławieństwo. I to Boże błogosławieństwo przyszło do mnie po paru godzinach.